Choć za oknem śnieg i mróz, w szklarniach ogrodu botanicznego można znaleźć kilka kwitnących roślin. O tej porze roku ciekawie prezentują się również cytrusy. O tej porze roku jest biało na dworze, ale tutaj u Państwa jest cały czas zielono, a gdzieniegdzie nawet kwitną rośliny. Tutaj mamy przykład. Co to jest za roślinka?
To jest kamelia japońska. No, widzimy właśnie ją w końcówce kwitnienia. Rośliny te kwitną od października do początku lutego.
Kamelie to bardzo ciekawe rośliny, których naturalnym środowiskiem występowania są góry Japonii, Chin i Półwysep Koreański. Ich białe, różowe czy czerwone kwiaty są bardzo podobne do złożonych kwiatów róży. A czy ta roślina nadaje się do naszego ogrodu, czy takiego ogrodu zimowego?
To znaczy, uważam, że ta roślina tak, przede wszystkim ma zastosowanie właśnie w ogrodach zimowych, aczkolwiek można ją wystawiać na dwór, tylko w okresie letnim, wtedy kiedy będzie ciepło na dworzu, żeby nie zmarzła.
Latem roślina będzie zdobić zacienione tarasy, balkony i ogrody. W tym okresie nie podlewamy jej intensywnie, gdyż musi wykształcić pąki kwiatowe. Nie możemy jednak zapomnieć o nawożeniu. Jesienią, gdy przestawimy ją do ogrodu zimowego, gdzie średnia temperatura będzie wynosić 10 stopni oraz zaczniemy intensywnie ją podlewać, pięknie nam zakwitnie. Warto wiedzieć, że kamelię należy przesadzać co 2-3 lata. A tutaj mamy olbrzymią cytrynę. Co to jest za odmiana?
To jest citrus limon, tylko taka odmiana ponderosa. Ona była do Polski sprowadzona przez profesora Pieniążka. On pracował w Skierniewicach. Dostał ją od znajomego z Kanady. I w latach 80., 70., 80. została tak upowszechniona w Polsce do tego stopnia, że nawet ludzie ją trzymali w domach. No teraz jest chyba trochę zapomniana. Mało, mało ludzi o niej pamięta.
Czyli ona nadaje się do tego, żeby ją w domu, powiedzmy, uprawiać.
Tak, to znaczy tak. Nadaje się do ten, tylko ona właśnie wtedy była bardziej popularna, bo wtedy był problem z cytrusami.
Ta cytryna jest jadalna, też możemy ją do herbaty kroić.
To znaczy jest jadalna, można bez problemu ją do herbaty wkroić, tylko Problem, czy się zmieści w szklance.
Postanowiliśmy ją porównać z tradycyjną cytryną.
W porównaniu to jest tak ze 3 razy, 4 razy większa.
No, 3 razy. Cytryna skierniewicka bije rekordy wśród roślin cytrusowych. Jej olbrzymie owoce zapierają dech w piersiach.